Witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek programu Śladami Dobrych Praktyk. Dziś opowiemy o tym, jak z marzeń z dzieciństwa zbudować biznes, jak z ekologii zrobić atut i jak z drewna wyczarować wspomnienia sprzed lat.
Sentymentem darzę pierwszy samolot, od którego zaczęliśmy, bo zaczęliśmy od produkcji samolotów, takich dwupłatowców. Takie zamówienie się trafiło. Dobre zamówienie. Było to akurat na eksport. Bardzo długo szukali producenta na, na te samoloty, nie mogli znaleźć. Zdecydowałem się, podjąłem decyzję, produkujemy. Do pierwszej miłości, do pierwszej zabawki zawsze czuje się sentyment. Początek to było dawno, dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Skończyła się praca, trzeba było podjąć ryzyko na własny rachunek. Było to modne, prezydent Wałęsa zachęcał. No i zaczęliśmy produkować. Od razu wiedziałem, że to będą rzeczy takie, które do tej pory robimy. Małe, o dużej wartości dodanej, zabawki.
A nie jest to jakieś takie spełnienie marzeń dzieciństwa? Każdy by chciał kiedyś robić zabawki w pewnym wieku, jak był.
Ja mówię, że my się bawimy produkcją zabawek. Jest to bardzo ciekawa praca. Czy marzenie z dzieciństwa. Jest to nawiązanie do, do dzieciństwa, że tak powiem.
O, z tym się spotkaliśmy już, zobacz. To z tym się spotkaliśmy, a to jest troszkę jakby nową technologią robione.
Ale nie pamiętam.
To wygląda bardziej estetycznie, korzystniej wygląda, tak.
Estetycznie?
A tu jest taki ładny zestaw kolorów i to wynika z tego, że on ma tą, jest możliwość yy, jakby nanoszenia tych kolorów tak bezinwazyjnie, które się nie łączą ze sobą.
Myślę, że to na tym, ale to też do manualnego.
Tak, to jeszcze do, do, do manualnego tego, czyli czynności manualnych. Jak będziemy umieli wyłuskać to, co dobre z naszego kraju, nie, nie damy się powalić gospodarce chińskiej.
Ale nie da się porównać wy, y, wyrobom chińskim, a tym to nie trzeba uzasadniać.
Wyrobu, jakości, o!
To jest piękne, ekologiczne, jest to drewno, no jest to bardzo przyjazny materiał. To jest nowość dla dzieci. Dzieci lgną do takiej pracy, gdzie manualne zajęcia na takich y, mm, zabawkach, przedmiotach, no na pewno są atrakcyjne i skuteczne.
Przedmiotach.
Żyjemy w górach, w Wiśle, gdzie środowisko naturalne jest jakby naszą codziennością. Jesteśmy jakby wewnętrznie uwrażliwieni na ten problem. Surowiec do produkcji bierzemy z okolicznych lasów, nadleśnictwa, które tu działają. Surowca tu jest pod dostatkiem. Jest to no, jakby logiczne następstwo, bo jak kupujemy tu, to i zostawiamy pieniądze. Zaczynaliśmy w małym garażu, który miał tam nie wiem ile metrów, bardzo, jak to garaż. Tam była jedna maszyna wieloczynnościowa i na, na niej robiliśmy wszystkie operacje. No w tej chwili działamy tutaj w Ustroniu. Nie wiem, czy nożyce będą dosyć ostre, ale siekierkę, ja? No, udało się. Na początku oczywiście byłem sam i żona do pomocy, później rodzina. W miarę rozwoju sytuacji, rozwoju firmy dochodzili pojedynczo pracownicy. Na dzień dzisiejszy to jest około siedemnastu pracowników. osiemdziesiąt procent to jest produkcja, pozostałość można powiedzieć, że to jest praca biurowa. Zawsze to podkreślam, że pracownicy to jest mój bardzo duży kapitał i praktycznie są ze mną od początku firmy. Jeżeli przychodzą, to nowi, a ci, którzy byli zatrudnieni, zostają. Nie chcę kopiować, małpować, naśladować innych, dlatego też wszystkie produkty, które są u nas, to albo mamy wykupioną licencję, albo to są nasze pomysły wdrożone, powiedzmy tak, od, od początku. W Polsce jest bardzo dużo kreatywnych ludzi, twórczych ludzi, mających wiedzę, mających pomysły na ciekawe rzeczy.
Ja pracowałam już od kilku lat nad emocjami u dzieci. Bardzo mnie ten temat interesował. W ogóle jak pisałam pracę magisterską, to było to właśnie z rozwoju emocjonalnego u dzieci. No i starałam się szukać właśnie jakichś materiałów, pomocy, żeby jakoś tą pracę rozwijać, żeby dostarczać dzieciom takich większych bodźców z tego zakresu. Do zajęć po prostu narysowałam sobie na kartonie drzewko radości, smutku, te listeczki z różnymi cechami. Tak się zaczęło właśnie, jeżeli chodzi o drzewko smutku i radości. I na potrzeby zajęć tutaj w przedszkolu pracowałam przez kilka lat na takim właśnie materiale. A potem tak się stało, że do naszego przedszkola trafił pan Pilch, który gdzieś <laughs> usłyszał o naszych działaniach i po prostu był bardzo otwarty na współpracę. Pomysł się mu spodobał, no i wdrożył to do produkcji. I tak żeśmy wspólnie zaczęli właśnie, że tak powiem, przygodę z drzewkiem radości i smutku. Kto mi powie, co to są emocje?
Haniu?
Emocje to są takie jakby miny, które się robi.
Tak. Co to jest za emocja?
Złość.
Złość. A kiedy się złościmy?
Kiedy?
Kiedy na przykład ktoś zniszczył zabawkę tej osobie.
Na przykład, Haniu?
Albo jakąś rzecz zabierze.
Dokładnie, właśnie. Słuchajcie, to teraz będziecie losować listeczki, dobrze? Będziemy przypinać je na naszym drzewku, drzewku radości i smutku, bo będziemy nasze zachowania i emocje dzielić na takie, które sprawiają nam radość i takie, które sprawiają nam smutek.
Nerwowość.
Nerwowość, tak, słuchajcie, nerwowość to będzie zła czy dobra cecha?
Zła.
Zła, tak jest, czyli na drzewku jakim? Smutku. Doskonale.
Odwaga.
Odwaga, na które drzewko damy? Na dobro. A z czym nie wolno mylić odwagi, słuchajcie?
Z lekkomyślnością, bo, bo ktoś może powiedzieć, skoczę z okna, bo jestem ciemny.
Z lekkomyślnością, właśnie.
To jest lekko teraz.
No właśnie. To jest lekkomyślność, tak?
Odważny. Odważna.
Czy to ważne, żeby rozmawiać o uczuciach?
Mm, tak, takie ważne nawet.
A dlaczego ważne?
Ważne na przykład, bo, bo ktoś się może czuć zawiedziony przez jedną osobę. Trzeba o tym porozmawiać, że nie mógł przyjść na przykład.
Jest to bardziej zabawka edukacyjna, dlatego cieszę się, że udało się ją wdrożyć, że ktoś się <laughs> zainteresował i całkiem przypadkowo okazało się, że możemy korzystać i mogą inni korzystać z tego.
Tu mu musimy po prostu dać malutkie takie przy, przy wszystkich dziewiątkach i przy wszystkich szóstkach.
Znaczniki. W wszystkich szóstkach.
Ja, ja wam zaznaczę tutaj na, na kropeczki tutaj, gdzie naniesiecie.
Mhm.
Matematyka może być przyjazna, ale wtedy jak dziecko ją rozumie i wtedy jak to on ją lubi, prawda? To nie muszę mieć spoconych rąk, nie musi mnie boleć brzuch, prawda? Z tego powodu, że tam czegoś nie umie. A jak po prostu nie umie, to wtedy szukam jakichś innych źródeł pomocy i sobie na przykład ósemkami, dziewiątkami dodaję, aż dojdę, bo ile to jest te, są pewne mnożenia takie, które się zapamiętuje bardzo trudno. Cały ewenement właśnie tego przedsięwzięcia o pana Romana e, polega ten ewenement na tym, że właśnie praktyka z teorią, e, możliwości produkcyjne, a potrzeby edukacyjne, że to tu w jakimś, jakąś klamrą się spina. To znaczy jest to taki ośrodek przyjazny, przyjazny w realizacji różnych pomysłów, e, przyjazny dla szkół, dla placówek, dla dzieci, dlatego że, że właśnie to wszystko zmierza w tym kierunku, żeby ta edukacja i żeby rozwój małego dziecka odbywał się właśnie w warunkach jak najbardziej optymalnie przyjaznych dziecku.
Lubię tę pracę, bo to jest... Zawsze sobie marzyłam taki zawód, że będę projektować, będę pracować z dziećmi. No i to jest spełnione moich marzeń. Ja często po prostu no już taką końcówkę bardziej robię.
Tak obtaczam graficznie zabawkę. Żeby dzieci czerpały z tego radość, nie żeby zabawka była tylko na chwilkę, ale żeby wracały do niej, dłużej się nią bawiły.
Dzień dobry. Cześć Wam. A dobrze. Cześć Martyna, przywitaj się. No powiedz cześć. Popatrz, jaką masz dzisiaj koleżankę. Cześć, widzisz, przywitaj się z Martyną. Hej, cześć. Przychodzę z małą do biura, tutaj tak jak mam jakieś spotkania czy coś, to koleżanki bawią dziecko, a czasem jest tak, że sama sobie mogę z nią na ręce i prowadzić jakieś rozmowy, czy tutaj kontrolować, czy pomagać dziewczynom w ich pracy.
A jak się pani pracuje z dzieckiem?
Dobrze. <laughs> Dobrze, bo pracuję i pracuję w, tutaj w pracy i pracuję również w domu. Zazwyczaj jak mama idzie spać, to wtedy mogę coś popracować, nie? Połączyłam pracę i macierzyństwo.
Da się?
Da się.
Tego się nie da oddzielić przede wszystkim, bo zakład to jest taka, uważam, druga rodzina. No to też pracują ludzie, którzy wiążą swoją przyszłość z, z pracą tutaj. Także dla mnie to jest w ogóle jakoś tak trudno oddzielić te sprawy. Ta tradycja jest od momentu decyzji wejścia na polski rynek. Zazwyczaj mieliśmy stoisko. W tym roku uczestniczymy również w pochodzie jako firma rdzennie rodzinna <laughs> z tej miejscowości właśnie.
Promujemy swoją markę, promujemy naturę, promujemy zabawki z drewna, które powinny wchodzić znowu na nasz rynek, między nasze dzieci. Jesteśmy jednym ze sponsorów Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Mam nadzieję, że przez tą naszą obecność dzisiejszą, przez to, że ludzie będą mogli dotknąć, zobaczyć, obejrzeć, że więcej będzie jednak drewna w naszych domach, że będziemy wracać do tych naszych korzeni i tradycji. Możemy się pokazać, możemy być razem. Takie spotkania, takie integracyjne jest to też bardzo ważna rzecz. Więc myślę, że będziemy to powtarzać zawsze, zawsze, zawsze.
Idziemy trochę pod prąd w, w rozwoju naszej firmy, bo masa zakładów w podobnej branży ma trudności albo już nie istnieje, ale jeżeli się pracę wykonuje dobrze i jest to taka i solidnie, to ona musi przynieść jakiś efekt pozytywny.
Następny odcinek programu Śladami Dobrych Praktyk już za miesiąc. Przedstawimy kolejnego finalistę konkursu i opowiemy o tym, co znaczy odpowiedzialność w biznesie. Serdecznie zapraszam.